You thought I was bluffing, where you at? I came here for vengeance, watch your back. Watch your back. No need to defend, I'm on attack. Sorry they can't reply, but I guarantee they had a blast.
Swój salon prowadzę od 1,5 roku. Moim głównym celem we fryzjerstwie było właśnie to, aby kiedyś otworzyć swój własny salon, nie musieć pracować u kogoś tyle, ile ktoś mi każe, tylko mieć swój własny grafik i zarządzać swoim prywatnym czasem tak, jak ja bym chciał. W byciu barberem najbardziej podoba mi się kontakt z ludźmi, z facetami. Jak kiedyś pracowałem w salonie damsko-męskim, to jednak współpraca z kobietą jest dużo trudniejsza, bardziej skomplikowana, problematyczna. Facet jest prosty, konkretny. Największe wyzwanie jako barber to obcinanie piłkarzy Rakowa Częstochowa.
Tak się przyzwyczaiłem do tych.
Moje marzenia zawodowe to na pewno to, aby poświęcać w przyszłości dużo więcej czasu na łowienie ryb, a mniej czasu na pracę. Moja przygoda z wędkarstwem zaczęła się jakieś 15-16 lat temu, jak pierwszy raz na ryby zabrał mnie mój tata. Łowiliśmy wtedy mega prosto, jakiś spławik, przepływanka, płotki, okonie, takie najprostsze ryby. Później zaczęliśmy łowić trochę na żywca, ale to też nadal było dla mnie nudne. Po jakimś czasie Mój kuzyn zaczął chodzić na ryby na spinning. Zabrał mnie kilka razy, zaczęło mi się to podobać. I od jakichś 14-13 lat w moim życiu jest tylko spinning, łowię tylko na spinning, nic innego mnie nie interesuje. Cały czas się uczę i staram się być lepszy. Mój sezon wędkarski zaczyna się tak naprawdę 1 stycznia. Można by powiedzieć, że on się nigdy nie kończy, bo 31 staram się być na rybach, łowiąc szczupaki, a 1 stycznia staram się być po Sylwestrze łowiąc pstrągi, także do jakiegoś tak powiedzmy 15 marca skupiam się tylko na pstrągach. Od 15 marca do czerwca skupiam się na kleniach, jaziach. Też czasami na pstrągach od 1 czerwca wlatują sandacze, szczupaki, okonie i tak powiedzmy do końca roku. Gdzieś tam powiedzmy też przeplatane są też pstrągi, jakieś jazie, klenie. Moja ulubiona ryba to myślę na pewno jest pstrąg. Ulubiony sposób łowienia to właśnie wprowadzanie woblera w dół rzeki, mocne brania, fajne ryby, dużo ryb. Wolę łowić mniejsze ryby, ale w dużej ilości niż skupiać się na dużych rybach, a łowić jedną rybę na miesiąc. Dobry sprzęt w wędkarstwie jest dla mnie bardzo ważny. Jest to wymuszone moim charakterem ze względu na to, że jestem po prostu pedantyczny w swoim zachowaniu, w swojej pracy, w swoim zawodzie i w wędkarstwie też lubię mieć po prostu wszystko dopracowane do perfekcji. Zawsze zwracałem uwagę na jakieś szczegóły, zawsze podobały mi się rzeczy robione indywidualnie pode mnie. Lubię takie rzeczy, doceniam. Bez tego to wędkarstwo nie wyglądałoby tak, jak wygląda.
Tak, jestem gadżeciarzem.